Schulsport.
Codziennie w Polsce tysiące uczniów biorą udział w zajęciach wychowania fizycznego.
Über 500.000 Kinder nehmen in Deutschland täglich am Sportunterricht teil.
Część z nich ma wadę wzroku.
Statistisch gesehen sind 50% davon fehlsichtig.
Noszenie standardowych okularów korekcyjnych podczas ćwiczeń z reguły nie jest dozwolone, gdyż zagraża zdrowiu dzieci.
Das Tragen von normalen Brillen ist im Regelfall nicht erlaubt, zum Schutze des Kindes.
W jaki więc sposób mają one bezpiecznie wykonywać ćwiczenia sportowe, jeśli nie widzą dobrze?
Doch wie soll ein Kind den Sport sicher ausüben, wenn es nicht richtig sehen kann? Die Gefahren sind verheerend.
Aktywność fizyczna bez wymaganej korekcji wzroku rodzi poważne zagrożenia.
Genauso verheerend sind Gefahren, die von normalen Brillen oder falschen Sportbrillen, sogenannten sportiven Brillen, ausgehen.
Podobne zagrożenia wynikają z używania zwykłych okularów korekcyjnych lub niewłaściwych okularów sportowych, które często składają się z metalowych części lub rozpryskujących się materiałów, przez co nie zapewniają pełnej ochrony oczu.
Sie bestehen oftmals aus Metallteilen oder splitternden Materialien und bieten keinen Schutz für die Augen. Im Gegenteil, sie können erst recht zu irreversiblen Augenschäden oder Blindheit führen.
Przeciwnie, mogą doprowadzić do nieodwracalnych uszkodzeń gałki ocznej lub ślepoty. Te zdjęcia pochodzą od ofiar nieszczęśliwych wypadków, które wydarzyły się podczas uprawiania sportu.
Diese Bilder stammen allesamt von Unfallopfern aus dem Sport. Unfälle, die durch eine richtige Sportbrille hätten verhindert werden können.
Nieszczęśliwych wypadków, którym można było zapobiec dzięki profesjonalnym okularom sportowym.
Die speziell für den Ball- und Hallensport entwickelte Brille aus Bronze der Firma Sziols bietet einen umfangreichen Schutz.
Zaprojektowane specjalnie z myślą o sportach halowych okulary Indoor Sports firmy Sziols zapewniają kompleksową ochronę.
Sie lenkt den Wucht eines Aufpralls über die Fassung ab.
Rozpraszają siłę uderzenia poza oprawę, a wzmocniony mostek dodatkowo zabezpiecza kość nosową.
Ein fester Nasenpanzer schützt das Nasenbein. Spezielle Silikonpolster an Schläfen und Nase kompensieren den Druck.
Ergonomiczne ochraniacze silikonowe na skroniach i nosie zmniejszają siłę nacisku.
Die an die individuelle Sehstärke angepassten Brillengläser sind kratzfest und unzerbrechlich.
Indywidualnie dopasowane szkła korekcyjne są odporne na zarysowania i nie tłuką się.
Der Brillenrahmen ist splitterfrei und komplett ohne Metallteile.
Oprawa okularów Sziols nie zawiera elementów rozpryskujących się i części metalowych.
Er schützt die Augenmuschel vor Prellungen.
Chroni soczewki przed stłuczeniem, a ściśle przylegająca nasadka gwarantuje antypoślizgowe osadzenie okularów, niezbędne szczególnie w czasie gier zespołowych.
Ein eng anliegendes Kopfband garantiert den rutschfreien Sitz der Brille, auch bei schnellen Sportspielen.
Dzięki profesjonalnym okularom sportowym można skutecznie uniknąć urazów.
Mit der richtigen Sportbrille lassen sich Verletzungen effektiv vermeiden.
Ponadto okulary firmy Sziols są odpowiednie także dla sportowców, którzy nie potrzebują korekcji wzroku.
Übrigens, jede Sportbrille der Firma Sziols ist selbstverständlich auch für Sportler mit guten Augen geeignet.
Tak więc, jeśli zależy nam na ochronie oczu, powinniśmy dbać o nie w profesjonalny sposób.
Wem seine Augen also lieb sind, der schütze sie.
Specjalnie z myślą o dzieciach zostały zaprojektowane okulary Sziols Indoor Kids, które dostosowane są do anatomii dziecięcych głów.
Für Kinder wurde die Indoor Kids entwickelt. Sie erfüllt alle Sicherheitsanforderungen wie die Indoor Sports, geht dabei aber auf die spezielle Anatomie des Kinderkopfes ein.
Spełniają takie same wymogi bezpieczeństwa co okulary Indoor Sports.
Ihr Nasenpolster passt sich an die Form der kleinen Kindernasen besonders gut an.
Dodatkowo miękka osłona chroni nos szczególnie dobrze, dopasowując się do dziecięcych kształtów twarzy.
Zudem ist der Rahmen der Indoor Kids links im Bild schmaler und liegt mit seinen Silikonpolstern optimal an den Schläfen an.
Ponadto oprawa okularów Indoor Kids na obrazku z lewej strony jest węższa i dzięki silikonowym ochraniaczom w optymalny sposób przylega do skroni.
Gutes Sehen im Sport steigert die Leistung, fördert das Selbstbewusstsein und führt vor allem zu weniger Unfällen.
Prawidłowe widzenie w sporcie zwiększa wydajność, wzmacnia pewność siebie i przede wszystkim prowadzi do zredukowania liczby nieszczęśliwych wypadków.
Leider wird über dieses Thema noch viel zu wenig informiert. Helfen Sie mit und sprechen Sie mit den Sportlehrern, Trainern und Eltern, denn nur wenige sind sich über das hohe Risiko überhaupt bewusst.
Niestety wciąż brakuje informacji na temat profesjonalnej ochrony wzroku w sporcie. Sport plus okulary równa się Sziols.
Sport plus Brille gleich Sziols.